Hejka, z tej strony Julia, witam Was ponownie na moim kanale, a w dzisiejszym filmiku to Wy, moi widzowie, zdecydujecie o moim dniu na Instagramie. Ogólnie tak krótko Wam wyjaśnię, o co chodzi w tym filmiku, więc wczoraj, czyli dzień przed nagrywkami, zrobiłam na Instagramie sporo ankiet dotyczących mojego kolejnego dnia, gdzie mieliście okazję po prostu wybierać, co będę robiła, jadła i tak dalej. I na podstawie tych wyników zaplanuję sobie mój dzień. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. Jeśli będzie dobra aktywność, to będzie więcej tego typu odcinków. I w sumie mam taką nadzieję, bo bardzo przyjemnie takie coś się nagrywa. Też zachęcam Was do obserwowania moich Instagramów. Pierwsze konto to konto zwierzęce, gdzie również odbyła się ta ankieta, a drugie konto jest nowe, bardziej o moich podróżach. Tam nie robiłam tej ankiety, dlatego że właśnie dopiero zaczynam tam przygodę i nie mam aż tylu widzów. A ja Was zachęcam do obserwacji obu tych kont, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam Was już do oglądania.
Na razie skończyły się takie poranne ankiety o tym, co robię rano. Nawet udostępniłam o tym właśnie relację. Jak widzicie, zostawiłam już tylko takie trzy, które są związane z późniejszymi porami dnia. Pierwszą ankietą, jaką dałam Wam do wyboru, jest jakie śniadanie. Pierwsza opcja to było na słono, druga na słodko. Od tego zacznę swój dzień, więc jest to bardzo ważne. Teraz właśnie sobie sprawdzę, co wybraliście. I więcej osób wybrało opcję na słono. Do śniadania muszę zrobić sobie jakiś napój. Opcje, jakie tutaj dałam, były aż trzy. Zielona herbata, owocowa herbata oraz kawa. Wygrywa owocowa herbata. Jak widzicie, zrobiłam już śniadanie, tak jak napisaliście. Na słono zrobiłam sobie takie krakersy z serkiem i zielonym ogórkiem. Bardzo lubię takie rzeczy i sobie się cieszyłam z tego, co wybraliście. A tutaj właśnie zrobiłam owocową herbatę jeżynowo-malinową. Będę się teraz ogarniać i z ogarnianiem się takim porannym jest tylko jedna ankieta związana z tym, jaką fryzurę dzisiaj zrobię, więc zobaczymy, na co zagłosowaliście. I tutaj wygrał kucyk.
Jak widzicie, fryzurkę już mam, dałam sobie jeszcze do ozdoby takie spineczki. A teraz musicie jeszcze wybrać outfit, który dzisiaj będę nosiła.
Pierwsza opcja to taki outfit. No zresztą sami widzicie, jakie były do wyboru. Jestem bardzo ciekawa, co wybraliście. Ja najbardziej liczę na ten pierwszy lub drugi, ale to już zależy od tego, co tam zagłosowaliście. Jak widzicie, wygrał tym razem ten drugi outfit.
Jak widzieliście, ubrałam właśnie mój outfit, na który głosowaliście najchętniej. A teraz zobaczę, jak Wam poszła ankieta z perfumami.
Następnie tutaj mieliście do wyboru zapach perfum. Mamy tu cytrynowy, morski oraz zieloną herbatę. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co tu może wygrać. O, wygrał tutaj zapach morski, więc dość fajnie, bo dawno go nie używałam, a jest naprawdę świetny.
Więc ja sobie tutaj sięgam już po ten morski perfum. No i jak widzieliście, już użyłam mojego perfum. Teraz zrobię rzecz, którą po prostu nie była w ankiecie, dlatego że stwierdziłam, że troszkę to nie ma sensu, bo trochę to zależało od tego, jaki outfit wybierzecie, a w ankiecie z outfitem byłoby tego po prostu za dużo, więc sama jakby wybiorę sobie makijaż. I ja już w sumie jestem gotowa do wyjścia. A kolejną ankieta to albo plecak, albo torebka.
Jestem ciekawa, jak tutaj wybraliście. O, i widzę, że znaczna większość wybrała tutaj torebkę.
Ja już jadę do galerii. I ja już dojechałam, jestem teraz pod galerią. My w ogóle już tu jesteśmy, a nawet większość sklepów się nie otworzyło. Teraz właśnie jadę na górę, bo tam są różne jakieś kawiarnie i po prostu kupię jakiś napój, który wybraliście. I tak jak wybraliście, kupiłam sobie bubble tea. Największa zjeżdżalnia w Polsce. Teraz poszłam z mamą do Starbucksa, obie zamówiłyśmy sobie takie cynabonki. Ja do tego latte karmelowe na zimno, a mama cappuccino. Ja już wracam, załatwiłam bardzo dużo spraw i zrobiłam małe zakupki. Okej, już wróciłam i mam w planach dać Mikiemu smaczka, więc zobaczymy, co wybraliście.
Pierwsza opcja to była papryka, druga pomidor, trzecia cukinia. Wszystkie te warzywa są liofilizowane i zobaczymy sobie, co tu wygrało. O, 6 głosami wygrał pomidor.
Właśnie tutaj mam te wszystkie wymienione warzywa i jeszcze dynię, której chyba tam nie pisałam. I właśnie dam Mikiemu pomidor, tylko go znajdę tutaj. Dam mu takie dwa małe kawałeczki. Te warzywa są liofilizowane z firm Suszu oraz Tivo, bardzo je polecamy. Niki właśnie z nich chyba najbardziej lubi tego pomidora, więc w sumie się cieszę, że widzowie tak zdecydowali.
A dzisiaj na obiad takie małe burgery wege. Z tym nie robiłam ankiety, bo nie wiedziałam, czy zjem w domu, czy na mieście. Mam nadzieję, że wyszły dobre.
Zapraszam Was na kolejną ankietę. Tym razem mieliście wybrać, jaką kawę mam sobie zrobić. Mam nadzieję na latte, ale zobaczymy, co wybraliście.
Czas na kawkę. Czemu mi się nie klika? Aha, dobra. No dobra, mam nadzieję, że mi się uda to ogarnąć. O, dobra, już działa. W sumie nawet się cieszę z tego cappuccino, bo latte już wcześniej sobie piłam. Zaczyna się robić kawka. Lubię oglądać, jak robią się kawy w ekspresie. Z tego, co kojarzę, jest to już ostatni etap, więc zaraz moje cappuccinko będzie gotowe do picia. Jest to jedna z moich ulubionych kaw, więc super. Nareszcie się zrobiło. Na pewno będzie pyszne. No to już czas na kawę. Zaraz ten kubek będzie pusty.
A następna ankieta dotyczy tego, co będę robiła później. Ogólnie wcześniej, kiedy nie nagrywałam, robiłam rzeczy, które miałam wcześniej w planach, ale też oczywiście nie zapomniałam o Was i zrobiłam ankietkę, gdzie do wyboru było malowanie, oglądanie filmu oraz pójście na spacer. I właśnie zaraz pójdę na ten spacer. Jakby nie był on też taki pewien, bo wiadomo, że to ankieta i tak dalej, nie wiedziałam, co wybierzecie. Więc innych ankiet o outfity i tak dalej nie robiłam niestety. Ale wiadomo, tam będę teraz Wam pokazywać jakieś fragmenty ze spaceru i przy okazji spotkania się ze znajomymi. Ja właśnie się ogarnęłam, więc zaraz już idę do parku.
Jest w ogóle koło 20, a nadal jest tak duszno. Ale fajny samolocik sobie nad nami leci. Zamówiłam takie ciabaty z serem. Normalnie komary atakują. Już wracam, możecie podziwiać sobie drzewka.
Ja się do Was trochę nie odzywałam, ale po powrocie ze spaceru od razu włączyłam telewizor i zaczęłam oglądać olimpiadę, bo dzisiaj było otwarcie. Bardzo mi się podobało. Jest teraz już w sumie prawie północ i za chwilę idę spać, więc w tym filmiku byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że on Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie subskrypcję na tym kanale i zostańcie tu na dłużej. To pa!